Witam Państwa w czwartek, 26 dnia lipca. Dziś na rynku walutowym dzieje się bardzo dużo, a to za sprawą wypowiedzi prezesa Europejskiego Banku Centralnego Mario Draghiego, który zasugerował, iż EBC będzie robiło wszystko, aby sytuacja w Eurolandzie się ustabilizowała, w tym także nie wykluczył skupu hiszpańskich czy włoskich obligacji, jeśli ich rentowności będą bardzo wysokie. Na te doniesienia euro-dolar zareagował bardzo silnym wzrostem, na który także wskazywaliśmy wczoraj, gdzie rynek wyrysował nam falę pierwszą i drugą po wcześniejszym pięciofalowym impulsie spadkowym. Dzięki oznaczeniom znanym z teorii Elliotta spodziewaliśmy się wzrostu na fali trzeciej bądź też fali C. No i właśnie taki wzrost dziś obserwujemy. Dodatkowo rynek wspierało zamykanie bardzo szybkie pozycji krótkich przez inwestorów, którzy jeszcze liczyli na pogłębienie spadków i w ten sposób możemy oczekiwać średnioterminowego odwrotu na rynku euro-dolara, a najbliższe lokalne opory wyznaczają nam ostatnie wierzchołki w okolicach 1,2323, a także ekspansja 161,8% mierzona dla fali pierwszej bądź też fali A. Natomiast kolejne potencjalne opory znajdują się dopiero nad poziomem 1,24. Tak silny wzrost na rynku euro-dolara miał także wpływ na notowania złotego. Polski złoty w relacji do amerykańskiej waluty zyskuje dziś bardzo wiele, przełamując już linię trendu poprowadzoną po lokalnych dołkach, a także wygląda na to, iż zakończyliśmy korektę prostą oznaczoną jako ABC i tym samym aktualnie możemy zmierzać do kluczowego miejsca wsparcia dla tej pary walutowej, które wypada w okolicach 3,32 zł. Poprawa sentymentu na rynkach finansowych wpływa w końcu na notowania złota, gdzie jak wcześniej wspominaliśmy, cena tego kruszcu znajdowała się w konsolidacji. Aktualnie staramy się z tej konsolidacji wyjść górą, przełamując ograniczenie w formacji trójkąta symetrycznego. Jeśli dodatkowo jeszcze pokonamy ostatni wierzchołek 1624 dolary za uncję, to otrzymamy potwierdzenie właśnie opuszczenia wspomnianej formacji trójkąta, a wtedy też powinniśmy zmierzać w okolicy 1640 dolarów. Natomiast jeśli ten wspomniany poziom nie zostanie pokonany, to również to dzisiejsze wybicie można zakwalifikować jako pułapkę dla kupujących, a więc powrót pod linię górnego ograniczenia w formacji trójkąta można by uznać także za czynnik kontynuujący trend spadkowy. Natomiast rozstrzygnięcia nie obserwujemy jeszcze na kontrakcie na indeks S&P 500, gdzie cały czas znajdujemy się pomiędzy silnym miejscem oporu, a także silnym miejscem wsparcia. I mowa tutaj o poziomach 1374 punktów, a także 1320 punktów, gdzie mamy zarówno i formację podwójnego szczytu, a także formację podwójnego dna. Tak więc będziemy czekali na przełamanie któregoś z tych poziomów, aby kontrakt na indeks S&P 500 mógł rozpocząć większy ruch trendowy. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.